Karnawał to czas radości i zabawy. Nie ma lepszej okazji, aby w doskonałym nastroju wyszaleć się na parkiecie, jak właśnie w czasie gorącego okresu karnawałowego. Gwarancją takiej dobrej zabawy był zorganizowany 4 lutego 2012 roku na świetlicy wiejskiej w Imbramowicach Bal Sołtysa. Był on nie tylko okazją do wspaniałej zabawy przy muzyce, ale także integracji zaproszonych gości i mieszkańców, którzy wspólnie się bawili. Na tradycyjną już zabawę przybyli sołtysi, przedstawiciele środowisk wiejskich, władze gminy Żarów w osobach burmistrza Leszka Michalaka, jego zastępcy Grzegorza Osieckiego wraz z małżonkami, sekretarz gminy Sylwii Pawlik z małżonkiem oraz skarbnika gminy Renaty Dawlewicz również ze współmałżonkiem, a także mieszkańcy naszej gminy.
Bal jest organizowany 8 lat temu był ostatnio organizowany, tutaj przed remontem świetlicy. Teraz mamy świetlicę ładnie odremontowaną i dlatego żeśmy zorganizowali bal sołtysa. Dziękujemy panu burmistrzowi za to, że tyle starań złożył, że tak mamy piękną świetlicę.
Punktualnie o godzinie 20 rozpoczął się bal, który otworzył sołtys wsi Józef Fita wraz z burmistrzem Leszkiem Michalakiem.
Witam wszystkie wioski, które przybyły. Nie są niestety wszystkie, bo różne sytuacje życiowe sprawiły, że nie wszyscy sołtysi mogli być. Ale tak po kolei, żeby dokonało się powitanie. Tak jak Państwo siedzicie, jak pomylę się, to bardzo proszę, podpowiedzcie, że jest inaczej. I Mikoszowa? Jest Mikoszowa, brawo. Pani sołtys przybyć nie mogła, szczęśliwa mama, tak? Dzisiaj w zastępstwie. Następnie Kruków. Witamy serdecznie panią sołtys. Błażany w licznej grupie jak zawsze i sołtys, i stowarzyszenie, i radne. Mrowiny witam. O, są nasze Mrowiny. Nasza, tak, to jest nasza pani sołtys. I zawsze będzie. Pożarzysko pokazuje mi tabliczkę, żebym się nie pomylił. Witamy serdecznie. Nie ma sołtysa, jest na służbie. Dba o to, żeby się nic złego nie wydarzyło. Nie tylko w naszej gminie, ale i w całym powiecie. Dalej widzę Pyszczyn. Jest jeszcze Marcinowiczki są, super. Brawo Marcinowiczki. Ale sołtysa nie widzę. Dobrze, ma godną reprezentację. Jest i Pyszczyn z nami. Witamy sołtysa i przedstawicieli Pyszczyna. Potem największa wioska w naszej gminie Żarów. Przedstawiciel. No pokażcie się, bo jesteście. I chyba najliczniej reprezentowana w dniu dzisiejszym wioska gospodarzy Imbramowice z sołtysem, który tu obok mnie stoi i za chwilę już dokona oficjalnego otwarcia.
Słuchajcie, 15 bal. 15 bal w nowej sali. Myślę, że wielu z Państwa po raz pierwszy widzi tę salę po remoncie. Trzeba przyznać, jest piękna, jest zadbana i to, co najważniejsze, służy ludziom. Bo taki mamy cel, żeby w każdej wiosce po kolei, wszędzie się nie da naraz. Po kolei, tam gdzie tylko to będzie możliwe, doprowadzać salę do stanu nie tylko używalności, ale do stanu dumy z miejsca, które nam służy. W tym roku Imbramowice, w ubiegłym roku Pożarzysko świeżutko po oddaniu. Mamy nadzieję, że nic się złego nie wydarzy i w przyszłym roku będziemy się cieszyli oddaniem kolejnej świetlicy po długo oczekiwanym remoncie. Ale to będzie w przyszłym roku. Teraz już przekazuję mikrofon panu sołtysowi.
Proszę Państwa, otwieramy Bal Sołtysa w Imbramowicach i wszystkich zapraszam do tańca i do różańca.
Nasza radna Imbramowic, widzę, że jakąś karteczkę ma przygotowaną, tak? Z życzeniami, to już przekazuję mikrofon.
Życzenia dla wszystkich gości, ale tutaj mamy Stowarzyszenie Nasze Dzieci, Wspólna Szkoła w Zastróżu. Przywiozła parę rzeczy, można sobie kupić i 1% podatku można przeznaczyć na ich szkołę. Życzę wesołej zabawy.
Faktycznie jest to ważne, jest to szkoła prowadzona przez stowarzyszenie. Jedyna taka nasza szkoła w naszej gminie, która jest prowadzona przez stowarzyszenie, dlatego ten 1% jest możliwy faktycznie do odpisania. To co, otwarcie się dokonało się. Zapraszamy w tej chwili na parkiet do pierwszego tańca. I wszyscy najodważniejsi wychodzą na parkiet.
Przybyli goście zasiedli przy elegancko udekorowanych stołach, na których znalazły się gorące dania, zimne przekąski, sałatki i ciasta. Te wszystkie smaki i unoszące się zapachy to efekt niezawodnych jak zawsze pań z Imbramowickiego Koła Gospodyń Wiejskich.
Na dzisiejszy wieczór przygotowałyśmy żurek z jajeczkiem, kluski śląskie z sosem, sałatki.
Pierwsze dźwięki muzyki zespołu wokalno-muzycznego Blue Art poderwały wszystkich uczestników do tańca i przy każdej kolejnej piosence chętnych do tańca nie brakowało. Atmosferę doskonałej zabawy tworzyli sami uczestnicy balu, a także przygrywający zespół. I tak balowanie przy dobrej muzyce, smacznym posiłku i w dobrym towarzystwie trwało do białego rana.